Siemaneczko, jestem Przemek i witam Cię widzę w kolejnym odcinku z naszej serii z g4skinsa od stóweczki do kosy. <clears throat> No i co, dzisiaj może zaczniemy sobie jak zwykle w sumie od rozlosowania skinów z ostatnich odcinków. Mówię z ostatnich, no bo w tym ostatnim odcinku z Mateuszem, który nagrywałem, no to po prostu nie losowałem nic, bo nie chciałem zawracać gitary, jakby też przeciągać i marnować czasu Mateusza, więc w tym momencie losujemy sobie z tego odcinka. Tutaj były dwa skiny do zgarnięcia. Był to element wodny Glock i była to AWP Gałęźnica. <clears throat> Krystian, powiem tak, Przemek, bardzo dobrze robisz te konkursy, szkoda, że ludzie tak pazernie na skiny i tylko piszą, wychodzą do nic, że to się dzieje, pozdro, fajny odcinek. No i fajnie, dobra. Do ciebie trafia stary pierwszy skin, trafia Gloczek i w tym momencie AWP, super odcinek, boty nie oddają. No i do ciebie Russian PS676, do ciebie leci drugi skinek. AWP, okej, dobra, czyli jeden odcinek mamy załatwiony. W tym momencie ta AWP z ostatniego odcinka był to Exoszkielet Minimal Wear <clears throat> i tutaj mamy Loczek 3403, zajebisty odcinek, uwielbiam cię oglądać. Właśnie Loczek kojarzę na pewno ze streamów, także fajnie, że wygrał gość, którego tak naprawdę kojarzę jakby jako stałego bywalca mojego kanału. Jeżeli chodzi o trade bany, no to będę siadał w sobotę albo w niedzielę. <clears throat> W wolnym czasie będę patrzył, jak to jest z trade banami, będę oglądał te filmiki, w sensie te końcówki do rozlosowania. I myślę, że do niedzieli, jeżeli nie będzie trade bana, to powinniście mieć już skiny u siebie. Na pewno na Discordzie będę dawał znać, jeżeli już skiny będą wysłane i ewentualnie jaki skin tam jeszcze zostanie do wysłania. Także na pewno w opisie będzie trade, będzie link do Discorda, także warto wbić, bo tam będą wszystkie informacje. No i co, mamy wszystko. No i co, na pewno nie zapomnijcie o tym, że są teraz nowe zasady, że teraz nie wystarczy sub, łapa i komentarz, tylko trzeba jeszcze potwierdzić w komentarzu to, że wiecie, to, że oglądaliście, to, że świadomi tego, że wygraliście, a nie po prostu trade link i jakby wiecie. Zresztą no, ostatnio się o tym trochę <clears throat> rozpowiadałem, także <clears throat> przepraszam was. Także myślę, że jesteście świadomi i wiecie, co musicie robić. No a my tak jak zwykle zaczynamy w tym momencie od 102 zł i co, może byśmy zaczęli sobie do jakiejś batelki, może byśmy sobie gdzieś dołączyli, tylko pytanie, co tutaj jest, co tutaj jest. Tutaj mamy taką za 17, okej, no nawet nie próbuję, bo to widzę, że jest ciężka sprawa. <clears throat> Coś, co mogłoby, 50% Cyrex, widzę, że ma nową, niektóre właśnie mają nowe awatary, tu jest nowy, tu jest nowy, rzuca się to właśnie w oczy. Na pewno zaczniemy sobie od maków.
Murka możemy dać. Co jeszcze? Te petki lubią fajnie dać. Damy sobie na dwóch. <clears throat> Czy w underdogu? A zobaczymy na normalne, jak jest maszyna rozgrzana. Poczekamy chwilę. Jak nikt nie dołączy, to przyzwiemy boty. Także chwilowe cięcie. Ok, nawet nie robimy cięcia. <clears throat> Strasznie jestem cię w ogóle taki powiedzmy roztargniony, rozmieszany, bo jestem właśnie centralnie po siłowni i dochodzę do siebie. Bo zrobiłem właśnie klatkę, zrobiłem biceps, triceps i powiem szczerze, że ciężko mi się myśli na razie, ale okej, tu widzę, że na razie batelki no nie oddają tak jakby mogło oddać. Tutaj dało mi i dało jemu i teraz to jest ostatnie. Czy to będą plecy, czy będzie plus? P2000? Będą plecy chyba. Tak, będą plecy. Szkoda, bo w sumie jest 3 złote różnicy, a i był w sumie dyszkę byśmy byli do przodu. Kurczę, fajnie, <laughs> fajnie byłoby w końcu być na plusie z tych bitew, bo powiem szczerze, że jest naprawdę, jest dramatycznie, jeżeli chodzi o te bitwy. To już jest, nie wiem, który 10. odcinek? Może, no może 10 nie, ale na pewno 8 bądź 7 i raz tylko miałem jakiś fajny profit, a tak, o, nie, dołączymy sobie. A tak to są ciągle plecy. Właśnie też mam do Was pytanie co do godziny odcinków, bo bywa to w sumie różnie. Raz wrzucam o 18, 19, a teraz właśnie zacząłem wrzucać od 15, jakby ustawiam sobie dzień wcześniej premierę na następny dzień na 15, no bo jakby no fizycznie nie jestem w stanie wrzucić go, ok, damy teraz jeszcze raz na normalne, jeszcze raz na dwóch. Wrzucić go wcześniej, no bo pracuję, więc ustawiam sobie takie premiery. Myślę, że to jest też spoko opcja, bo też wiem, że gdzieś tam większość osób kończy pracę, szkołę w takich godzinach. I chyba właśnie fajnie, jak są takie odcinki po godzinie, powiedzmy, o kurczę, po godzinie 15, no bo też wtedy prosto, no nie, no tu jest straszna lipa. Prosto właśnie po szkole możecie sobie obejrzeć, więc myślę, że na plus, ale jeszcze możecie mi dać znać w komentarzu, co wy o tym myślicie i czy dla was to jest właśnie ok. Ej, no na razie jest 32 znowu w plecy. Ej, będzie wszystkie batelki będą na minus, czy o co chodzi? Powiem szczerze, że nie wiem, może rozgrzejemy jednak czymś trochę tańszym, jakąś taką powiedzmy batelką do gdzieś, no tu mamy tak, dwa maki, chociaż nie, te maki już dzisiaj były już dzisiaj kręcone, Bobiego damy tak i może byśmy, a jest mega dużo nowych <clears throat> wyglądów skrzynek, bardzo ładnie to wygląda. Te linksy, no i dobra, damy taką, damy jeszcze raz normalne, damy jeszcze raz, wierzę, że za trzecim razem to normalny odda. Teraz pytanie, czy trzeba będzie czekać na oponenta, czy ktoś szybko dołączy. Ok, mamy znowu szybko, szybko osobę do kręcenia.
Oj, te Bobby. Co tutaj, co tutaj, co z tej drugiej? <clears throat> Ile ten mak? On będzie warty troszkę, ok, 14 zł. <clears throat> Czy ten Lynx pozwoli, żeby się batelka zwróciła? Zwróciła się, ok. Z tym, że to będzie praktycznie na zero, bo to jest tylko parę złotych zwrotki. No powiem szczerze, że jest ciężko. Dobra, to sprzedamy. Damy sobie jeszcze, może teraz byśmy underdoga w sumie dali? Jest 58 zł, ok. Powoli wracamy, powoli wracamy, ale tak powiem szczerze, że jest ciężko. Może damy sobie tak, 3 goldsony, damy sobie 2 stickery, damy sobie 2 szymonki i spróbuję w sumie taką bitwę na 3 w underdogu. Ok, damy taką. Myślę, że tutaj raczej oponentów dosyć szybko nie znajdziemy. A nie, chciałem dać na 3. Nie dałem na 3? Dobra, no w takim razie mózg mi tego nie przetworzył chyba. <laughs> Nie dałem na 3. Ale mamy underdoga, no okej, z pierwszej mamy złotówkę więcej, no ale tu jeszcze jest sporo skrzynek przed nami. Tutaj jest znowu ponad złotówka więcej. Nie podoba mi się to. O kurcze pieczone, co jest? Teraz wierzyć trzeba, że te stickery dadzą coś dla niego dobrego. No nie, też dla mnie. Ej, straszna lipa. <clears throat> Co tutaj? No i tutaj Szymonek musi mu też coś takiego naprawdę dać za 15-20 zł. No ale to się właśnie może w ten sposób skończyć. No raczej bitwa w plecy. Kurde, szkoda, szkoda, bo tak naprawdę tutaj nadrobiłem 15, to i tak by nie było przychodu. No jest dzisiaj straszna lipa, straszna lipa. Powiem szczerze, że dzisiaj myślałem, że coś może odda, a na razie są ciężary i to duże. 36. Pytanie, czy chcę zrobić... Dobra, robimy za 36. Zobaczymy, czy odcinek się szybko skończy, czy jeszcze chwilę pokręcimy. Fajnie było, jakby coś oddało. Tylko właśnie myślę co? Wiem, że te azurki mogą dać. Damy 3 azury. Maki może dzisiaj odpuścimy. Morki może... El Chapo jeszcze wiem, że często, często na live'ach mi piszecie, żeby otwierać to. Okej, mamy to i może tego maga. No dobra, zobaczymy. 36 na dwóch. Dobra, dam underdoga. Dam underdoga. Wierzę, że underdog w tym razem odda. Dziś jeszcze w sumie nie oddało. Oddał tylko jedna batelka ci oddała na zwykłym. Okej, ale mamy szybko oponenta. I czy tutaj coś da? Czy tutaj będzie jakiś złoty strzał?
8 zł pierwsza dla niego, prawie 9, super. Co tutaj? Tutaj nic, tutaj jest na minus niestety, ale te azurki ja generalnie lubię te augi sypać. No i tu jest lipa, co nam dadzą El Chapo. Ej, no powiem szczerze, że te battle nawet się nie zwracają. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Dwie dychy dla mnie. Tu musi coś sypnąć konkretnego, niech to będzie jakiś dobry stan. Ciężko, ciężko, ten mak musi mu dać. No i czy ten mak będzie drogi? 10? Chyba moje. Chyba moje, super, super. No to co, robimy kolejnego all-ina w takim razie, no bo 54 zł to tak naprawdę żaden budżet. Więc możemy coś pokręcić dalej. <clears throat> Dobra, 54 bitwy, hopa. Czy są jakieś do dołączenia? Chyba nie. Chyba jednak sami stworzymy już bez kombinowania. Będzie najlepiej, tylko pytanie. Pytanie co? Pytanie co może oddać? Te Lynxy? Możemy coś pomieszać. Dwie P250. Tutaj wiem, że to bardzo często na live'ach otwieramy, właśnie za waszą namową. Może damy jednego Galila i usuniemy jedną P250. I teraz mamy jeszcze kilka złotych do wykorzystania i na Globusa nam nie starczy. Ok, ok. Ale mamy na pewno na Morka. Tutaj zabraknie parę groszy. No to lecimy z Morkiem w takim. Chociaż nie, bo teraz te maki fajnie dały. Damy mak, ustawimy sobie w kolejności. Dobra, dajemy normalne. Dajemy normalne. I w sumie bierzemy od razu bota. Jak ktoś szybko dołączy, to będzie, jak nie, no to walczymy z botem. Jak sytuacja tutaj się wyklaruje? Czy będzie jakiś złoty strzał? <clears throat> I tutaj ile ten mój mak? 22, ok, zaczynamy, super. Nawet nie wiedziałem, że w sumie on tyle kosztuje. Petka chyba też moja. 13, ok. Mamy to. Tutaj to chyba jest po, aha, po 5. Myślałem, że to są te po 12, ale to inaczej wyglądały te po 12. No tu jest na gruby minus. W sensie no złotówka na minusie jesteśmy z tej batelki. Okej, w sensie z tej skrzynki chciałem powiedzieć 40 i co? I mamy 75. I teraz robię all-ina w underdogu. Czy nie? Czy all-ina może nie robić? To jest zawsze, kurczę, dylemat, zawsze dylemat. Może najpierw wypłacę wam jakiegoś skinka, a później za resztę zrobimy all-ina i co będzie? Dzisiaj do wygrania na pewno będzie powiedzmy coś do 30, co tu mamy do 30, jakieś fajne skinki. Tam widziałem, że też właśnie ostatnio w komentarzach pisaliście, że chcielibyście też nie tylko takich tych podstawowych broni, tylko też jakieś USP-ki.
Tylko właśnie pytanie, czy tu jest coś fajnego. Ten kałaszek mi się bardzo podoba. Myślę, że ten kałaszek do rozdania byłby super. Także kupuję tego kałacha. On będzie cię do wygrania pod tym filmem. Jeżeli wiecie, jeżeli oglądaliście poprzednie odcinki, no to znacie wymagania na pewno. No a za resztę robimy all-ina. Tylko robimy takiego all-ina powiedzmy za dwie skrzynki za 20 i albo da, albo nie da. Tu wiem, że robimy kałaszki 2, albo nie, damy kałaszka, damy grubą czwórkę i coś jeszcze za 6. To możemy dać w sumie tego morka na rozgrzewkę. Już dzisiaj go tak męczymy cały dzień. I damy to w trzech, damy na underdoga. Lecimy, hop. I przywołaj boty, bo tu może być w sumie fajny profit. Generalnie te kałaszki i TM-ki zawsze mi fajnie dają, ale mam nadzieję, że tym razem nie będzie profitu z mojej strony. <clears throat> No i dobra, lecimy z morkiem. Pierwsza chyba moja. Szkoda, szkoda, szkoda. To jeszcze wyjdziesz też normalne, bym pewnie wygrał. Okej, kałachy nic. Ojej, oj. I teraz M-ki muszą dać im obu, a mi nic. I niestety tak się nie dzieje, tak się niestety nie dzieje. Bot Henry wygrywa, ale też w sumie nie ma jakiejś dużej zwrotki. No niestety, nie tym razem. <laughs> Jak za każdym razem w sumie. Także co, przypominam, życie do wygrania za odcinek jest ten kałaszek. Osoby, które wygrały, musicie zostawić na pewno komentarz pod tym filmem. I widzimy się na pewno w kolejnych odcinkach, no i myślę, że na live'ie. Trzymajcie się, cześć.